Jeśli mogę, ad vocem mogę, pełna zgoda, bo gdyby umarły, to byśmy o nich nie rozmawiali, prawda? Zastanawiamy się, jak można to poprawić, tylko wie pan, z danymi liczbowymi się nie dyskutuje i oczywiście pan ma tutaj rację, przedstawiając to, tylko na przykład co to znaczy powiązanie partii z państwem? Na przykład cały patronaż polityczny, cały klientelizm. I to są rzeczy, które niestety u nas dopiero tak naprawdę się rozwijają i rozpędzają, a badania, które możemy przedstawić jako taki wniosek z badań, najczęściej dotyczą Europy Zachodniej, która ma inny poziom instytucjonalizacji, zinstytucjonalizowania systemu partyjnego.
To się niekoniecznie zgodzi z panią doktor, dlatego że ja akurat przeprowadziłem badania dotyczące partii komunistycznej w Polsce, PZPR-u. I jeżeli spojrzymy na strukturę finansowania PZPR-u, na tym, jak wygląda patronaż polityczny jeszcze w poprzednim systemie i spojrzymy, jak wygląda patronaż polityczny obecnie, to zresztą pokazują ostatnie badania Petera Kopeckiego i Ingrid von Wiesen, ten patronaż polityczny istnieje, ale nie ma już takiego przyzwolenia społecznego na ten patronaż polityczny, jaki istniał w latach 60., 70., 80.
Panie doktorze, nie możemy porównywać demokracji i niedemokracji.
To może się włączę i
Jedno zdanie.
Ale dlaczego nie? Jeżeli rozmawiamy o partiach, ja myślę, że powinniśmy spojrzeć z perspektywy przynajmniej...
Absolutnie nie, dlatego że bardzo wiele definicji partii i systemu partyjnego zakłada jedno podstawowe wyjście. Mówimy o systemach demokratycznych. Są teorie mówiące, w systemie monopartii nie mówimy o systemie partyjnym, więc z tego, no takie też zrobiłam założenie, prawda?
Jeżeli takie było założenie, że nie mówiliśmy o systemie
może Państwa pogodzę. Otóż ten patronaż bez partii jest intensywniejszy i klientelizm. I w Polsce to gołym okiem widać. Niech Pani popatrzy na poziom lokalny. Miasta, gdzie są prezydenci tacy niezależni czy ponadpartyjni, wielokrotnie wybierani, buduje się takie partie niby władzy, takie prawdziwie klientelistyczne sieci.
Ale to nie są bezpartyjni.
Ale chwileczkę, skończę, skończę. Ale jeżeli weźmiemy na szczebel niższy, niżej małe gminy, to oni są rzeczywiście bezpartyjni, bardzo często. To zostało przez Adama Gendźwiłła kilka lat temu starannie policzone, na czym się, z czego wynika sukces w tych wyborach, w tych reelekcjach. On dokładnie sprawdził wszystkie wskaźniki realne, inwestycyjne, budżety, nie budżety, rozwinięte modele regresji zbudował i okazało się, że sukcesy prezydentów, którzy byli wybierani kolejny raz, nie były większe niż tych, którzy przegrali. Że nie ma związku między rzeczywistymi osiągnięciami. Inne studia przypadków.
Znów mój student, który nie mogę wymienić nazwy miasta, bo to taka jest formuła, że to jest tam jakieś Middletown, pokazywał na miasto wielkość, były miasto wojewódzkie. Znaczy to są setki etatów obsadzanych przez prezydenta miasta. Budowanie bardzo rozwiniętych tych sieci. I okazuje się, że partie egzekwują odpowiedzialność lepiej niż wyborcy co 4 lata. Tutaj w pełni popieram jakby ton wypowiedzi pana, że partie są ważnym elementem egzekwowania odpowiedzialności, nawet polskie partie, bo cofają rekomendacje, bo nie wystawiają kogoś, kogo uważają za skompromitowanego. I tak do takiej kompromitacji może niewiele wystarczyć. No bo wypił dwie buteleczki wina, tak?
I się pokłócił z celnikiem, tak?
Albo butelki, albo butelki.
Tak, albo butelkę. I jest niewystawiony po prostu.
Ale panowie,
Więc partie egzekwują jednak odpowiedzialność polityków i w tym sensie popieram to.
ale.